Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu miłosnym na nowy tydzień dla osób z Trygonu Ziemi. Kolejność byk, panna, koziorożec. Możecie przewinąć od razu do swojego znaku, ale zaczekajcie. To jest talia, którą użyję w tym czytaniu. Tutaj macie tytuł, znowu mam ciemno, co? <laughs> Cholerka, no. Czasem tak światło mi tutaj pada. Kochani, to jest czytanie ogólne, nie musi z Wami rezonować. Będziemy wyciągać na początek karty, które nakreślają stan obecny relacji, o której myślicie, o którą pytacie. Jeżeli siebie tam nie odnajdziecie, zobaczcie na Wenus, zobaczcie na Księżyc. To są gdzieś tam aspekty bardziej związane z miłością. A jeżeli nie, zobaczcie na czytanie partnera. Może energie nam się poobracają. Miejcie to na uwadze, jest to czytanie bardzo ogólne. Zobaczymy sobie, jakie zamiary Wasza osoba ma wobec Was na nowy tydzień. Dobrze, rozpoczynamy od osób spod znaku byka. Obecny stan tej relacji, jaki mamy dla osób spod znaku byka. Obecny stan relacji u byka. As kielichów, paź buław, to są relacje w początkowej fazie. Kapłan odwrócony. Ja bym powiedziała tak, dla tej osoby warto zrezygnować ze swoich reguł i zasad, jeżeli to jest coś nowego. Ciekawe, że mam odwrócone karty, no ale okej. Obecny stan relacji. 9 buław, siódemka kielichów, czwórka kielichów. Już wiem, o co chodzi. Cesarz, dokładnie. Byczki drogie, ja czuję, że wy macie zasady. Że macie zasady i nie robicie nic wbrew tym zasadom. Dziewiątka buław z tą siódemką kielichów to jest takie ha, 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 ja nie dam ci się zwodzić, nie wiadomo czego ode mnie ty chcesz, ja tutaj, bo ja czuję, że to jest coś w początkowej fazie, ja tutaj się zdystansuję, będę ostrożny, będę na siebie uważać, nie dopuszczę cię do siebie. Czwórka kielichów. Albo wy czujecie się odrzuceni, albo partner właśnie przez tę pozycję, że nie, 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 ja się odwracam od twoich propozycji, cesarz, bo ja mam zasady, ja się tych zasad trzymam i nie mam zamiaru z nich rezygnować. Mamy tutaj despotę i mamy kogoś, kto nie dopuszcza do siebie nic, co nie jest, co nie mieści się w jego polu rozumowania, prawda? Tradycyjnym, taki schemat po prostu. Dziewiątka buław mówi o dystansie. Jeżeli mówimy o stałych związkach, nie sądzę, ale jeżeli, to mamy tu kogoś, kto walczy o relację, ale walczy w imię czego? Bo tutaj jest takie bardziej wyimaginowane coś wyimaginowane i takie poczucie odrzucenia mimo wszystko. Ktoś myśli, że jeszcze dostanie szansę, ale ja tej szansy tutaj nie widzę. Cesarz mówi, że decyzja została podjęta i nie, i nie, albo będzie tak jak ja chcę, reżim, albo nie będzie w ogóle. Zatem tak troszkę mi się to tutaj przedstawia. Do takich relacji będę mówić, czyli mamy kogoś takiego zamkniętego, wyobcowanego, bo nie wie, czego się spodziewać, więc woli tutaj pokazać się w pozycji silnej i zrezygnować, niż zaryzykować i się otworzyć. Wiecie co, słonko mi tutaj świeci.
Z jakiegoś powodu, więc te karty będzie widać, no jak widać, no. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Jeżeli znaki zodiaku, to mi się tutaj baran mocno zaznacza. Ok, przechodzimy do obecnego stanu tej osoby wobec Was, moje drogie byczki. Obecny stan tej osoby wobec Was. Wy nawet się nie chcecie do końca otworzyć na nowe propozycje, tak jakoś to czuję. Albo ten partner nie chce, zobaczymy. Ktoś tutaj nie chce się otworzyć na propozycje. No okej, taki trochę kwadratowy rozum mi się zaznacza. Może są jakieś powody na to. Dobra, ten partner wobec Was obecnie, dziewiątka kielichów, osoba mocno zaabsorbowana swoim szczęściem, swoim zadowoleniem, taka trochę pokazuje dobrą minę do złej gry często, trochę tak udaje, zobacz, jak się mam dobrze, no zobaczymy, czy faktycznie taka zadowolona. No mocno skupiona na sobie jest ta osoba na pewno. <clears throat> Śmierć, może to być skorpion, niektórzy z Was na pewno mają do czynienia ze skorpionem, bo jest mocno zaznaczony. Cesarzowa, byk, Wenus, czyli też waga, mocno wy. Wiecie co, ja mam wrażenie, że tutaj faktycznie to jest trochę taka gra. Ktoś, znaki stałe, wodnik, skorpion, byk, lew, takie znaki się zaznaczają. Ktoś się trochę czuje odrzucony, nie wiem, czy wy, czy partner. I ktoś tak mocno ostentacyjnie chce postawić na siebie. Zobacz, jaka jestem piękna, cudowna, jak ja się mam dobrze. No może faktycznie to jest jakiś proces zmian. Ja mam wrażenie jednak, że ta osoba kwitnie w tym związku. Może kwitnie sama dla siebie. <laughs> Zobaczymy. Ja chcę jeszcze trochę wyciągnąć karty na obecny stan tej relacji, bo nie jest to dla mnie jasne. Tu są jakieś bardziej wyobrażenia, chronienie się przed tą relacją, czwórka kielichów, odsuń się ode mnie, poczucie odrzucenia, ktoś tutaj jakieś zasady ma. Ale to jest relacja, to jest jakiś związek. Może mówię do związków stałych, bo jest czwórka buław. Ale jest dwójka denarów, czyli to stoi pod znakiem zapytania. Może ktoś nie chce się zaangażować na 100%, ktoś nie wie, czy tu znajdzie swoje bezpieczeństwo. Takie energie mi się zaznaczają. No i później ta dziewiątka kielichów, czyli stawiam na swoje poczucie szczęścia, śmierć. No niektórzy mają do czynienia ze skorpionem, ale ta osoba jest w procesie pewnych zmian, ale ja mam wrażenie, że ta osoba rozkwita i ona jest otwarta na to, co się może wydarzyć, ale też nie pozwoli sobie, żeby cokolwiek uszczupliło jej szczęścia, jej poczucia pewności siebie i tak dalej. Wszechświat jednak mówi o tym, że ta osoba no, domyka się jakiś krąg wokół niej, ale też ona się otwiera, prawda? Mam też wrażenie, że jeżeli jakby w porę tutaj nie otworzymy się na tę relację, nie próbujemy na nią pracować, nie zaangażujemy się, to ta osoba po prostu zrezygnuje z tego i pójdzie tego szczęścia szukać gdzie indziej. Dosłownie tak. Zatem zobaczmy, czego możecie, drogie byczki, spodziewać się po tej swojej osobie, o której myślicie w nowym tygodniu. Mamy tu osobę taką piękną wewnętrznie, mocno zafascynowaną i zaabsorbowaną sobą. No dobrze, czego tutaj może się byk spodziewać w takim razie w nowym tygodniu po tej osobie?
Król buław, osoba decyzyjna, to jest osoba, która wie, czego chce. Jeżeli ona tego tu nie znajdzie, proste, idzie gdzie indziej. Ja myślę, że ta osoba jest zdecydowana, to wy się dystansujecie, tak czuję. Bo to jest naprawdę osoba, ja wiem, jaką mam wartość, wiem, czego chcę, nic nie jest w stanie mi tej wartości zniszczyć. Jak chcę, to się angażuję, jak tutaj nie ma nic dla mnie, to idę dalej. Niektórzy mogą mieć do czynienia z lwem bądź z baranem. Czyli takie, no w tej talii to chyba jest baran. Tak. Czyli takie wiem, czego chcę, nie stawaj mi na drodze. Albo idziesz ze mną, albo nie. To jest osoba, która też nie boi się wprowadzić pewnych zmian, innowacji w te relacje. Zdecydowana, konkretna. Co jeszcze? Ona jeszcze poczeka. Siódemka denarów. Ja sobie tu zaczekam, tak? Ona zrobi jakiś krok w waszą stronę, ta osóbka, i ona sobie powie, ja sobie tu zaczekam i ocenię, co ty dla mnie masz właściwie. I co dalej? No piątka buław. No, będzie trochę presji, może być jakiś konflikt, ale w pewnym momencie ja myślę, że ta osoba was kocha podświadomie, że ona ma tutaj jakieś uczucia i emocje, bo w przeciwnym razie już dawno by zrezygnowała z tego. W ogóle by się nawet nie starała, żeby tutaj waszą uwagę uchwycić, czy tam czekać, aż się otworzycie, aż zaufacie, bo by to po prostu miała gdzieś. Natomiast te karty mówią, dobra, ja zrobiłam jakiś krok w swoją stronę, czy zrobię, prawda, bo to jest nowy tydzień, zaczekam, pokaż mi, co masz. I jeżeli nic dalej nie jest z waszej strony, to ta osoba jeszcze się postara, może taką kłótnią trochę, prawda, wyciągać od was ten kontakt, ale król kielichów, dlatego, że tutaj są uczucia i emocje. Tak czuję. Lew, baran, strzelec, ryby, skorpion. Dobrze, byczku, co powinieneś jeszcze wiedzieć o tej osobie? To jest osoba o dużej pewności siebie i osoba dumna. Osoba, która też ma tak czuje się dobrze osadzona w sobie, że nie boi się, prawda, wyjść pierwsza z inicjatywą i tak dalej. Trójka buław, ta osoba czeka na wasz ruch. To powinniście wiedzieć, a tego nie dostrzegacie. Ta osoba tak naprawdę czeka na wasz ruch i chociaż pokazuje, że nie, że ma się dobrze, to jednak wypatruje tego kontaktu z waszej strony. Wy jesteście absolutnie nieufni, takie mam wrażenie. Dobrze, co jeszcze tutaj byk powinien wiedzieć o tej osobie, a czego nie dostrzega? Czy jest coś takiego? Zobaczymy, czy nam coś wypadnie. Czy tutaj jest jeszcze coś takiego? Co? Dziesiątka buław. Ale no to już rozumiem, ta osoba może w pewnym momencie zacząć czuć się przeciążona tą energią. Że ile mogę na sobie tego dźwigać, ciągle ja wychodzę z inicjatywą, prawda, czuję odpowiedzialność za tę relację, no męczy mnie to już, to coś, co ma mnie cieszyć, męczy mnie. Zrobiliśmy z tego obowiązek, prawda? Zobaczymy, czy coś jeszcze nam wypadnie. Coś jeszcze wypadło. Siódemka buław. W pewnym momencie ta osoba może zacząć się dystansować. To jest też osoba, która nie pozwoli sobie w kaszę dmuchać. Dosłownie tak, macie tutaj bardzo pewną siebie osobę, ale jeżeli ona chce z wami być, ale ona też nie pozwoli sobie, prawda, biegać za wami, absolutnie nie, więc tutaj też wyciągniemy radę dla was wyjątkowo. Jaka jest rada dla byka, jeżeli chce utrzymać tę relację? Odezwij się, wyjdź z inicjatywą, powiedz wprost, czego chcesz, powiedz wprost o swoich emocjach i uczuciach, a jeżeli nie czujesz nic, to po prostu się od tego odsuń.
Dosłownie tak się pojawiło, bo mamy 8 buław, czyli komunikacja, kontakt, drogą internetu, nie wiem, wprost mówię, as buław, wychodzę z inicjatywą, buławy to działanie, as kielichów, przedstawiam Ci swoje emocje. Jeżeli nic nie czuję, to się odsuwam. Proste. Czyli musicie już wejść w taką pozycję, działasz albo znikasz. Dosłownie tak, mamy słońce w baranie, wszystko <laughs> czarno-białe. Pozdrawiam Was serdecznie. Okej. Panna. Zobaczmy, co dla osób spod znaku panny. Wyciągamy na początek obecny stan relacji, o której myślicie. Obecny stan relacji, o której myśli panna. Coś mi się chciało pojawić. No ale nie mam. Myślałam, że się coś odwróciło. Chyba nie. No dobra. Po prostu wyłożymy już te karty. Rycerz kielichów, szóstka denarów, mag. Okej. Obecny stan relacji, o której myśli panna. No to jest relacja powracająca. Coś się tutaj odświeża, coś jeszcze raz próbujemy. Próbujemy coś wyjaśnić, coś zrozumieć. Ktoś może powracać. Tutaj było jakieś paskudne rozstanie. <laughs> 10 mieczy. To się skończyło całkiem paskudnie. Takie mam wrażenie, chyba że teraz jesteście już na końcu. Jeżeli jednak ktoś powraca, bo może być taka informacja, czy wy próbujecie coś wskrzesić, dwójka mieczy mówi, że będą obok tego takiej niepewności, niejasności, prawda? No bo było paskudne rozstanie najprawdopodobniej, ale słońce mówi, że ma to potencjał. Czyli teraz tak, ten rycerz kielichów w tle, to jest zazwyczaj ktoś powracający. Ktoś powraca, może niekoniecznie po drugą szansę, ale pogodzić się. Wyjaśnić pewne sprawy, może to zamknąć, może nie, ale na pewno się z wami pogodzić i oczyścić atmosferę. Takie coś mi się tutaj pojawia, może to wy próbujecie zrobić wobec kogoś. Jeżeli jednak nie, to tutaj, że tak powiem, zbliżacie się do takiego momentu, kiedy zaczniecie albo już kwestionować swoją relację, czy to ma w ogóle jeszcze sens. Natomiast Słońce mówi, że tak, że ma sens. Chyba że przedstawia nam się tutaj lew zodiakalny. Może być i tak. No dobrze. No to taką relację tutaj widzę. Coś się wyjaśnia, prawda? Gdzieś już było fiasko, no trzeba przyznać, ale tu jest jakaś zgoda. Dobrze. W takim razie co my tutaj mamy w kwestiach ta osoba wobec Was, stan obecny? Wszechświat. Ta karta się też pojawiła. Ta osoba powraca. Ona powraca tutaj z propozycją do Was. Niezobowiązującą, ale Wszechświat mówi, to już było zamknięte, albo ja się na nowo na to otwieram. Niektórzy z Was mają do czynienia zapewne z wodnikiem, skorpionem, lwem bądź bykiem. No ten lew podwójnie jest, prawda, zaznaczony. Paź buław mówi, spróbujmy. Spróbujmy coś wyjaśnić, spróbujmy od nowa. Jestem entuzjastycznie nastawiony wobec Ciebie. Ta osoba może się z Wami kontaktować. Albo już się skontaktowała najprawdopodobniej. I ma to potencjał. Ja uważam, że ta osoba ma dobre intencje. Zobaczmy.
Pięć buław. Ja myślę, że ta osoba chce trochę o Was zawalczyć, ale jeżeli tu były nieporozumienia i kłótnie, to ta osoba chce to wyjaśnić. Tak uważam, żeby już coś wyjaśnić, gdzieś dojść do jakiegoś głosu prawdy. Może być też tak, że ta osoba impulsywnie działa wobec Was i z tego tytułu mogą się rodzić jakieś kłótnie, nieporozumienia. Ale zobaczmy. Macie impulsywną osóbkę tu, to na pewno. Ale ja czuję słoneczną aurę wokół tego. Więcej kart wypadło. Szóstka buław. Tak, ta osoba chce zwyciężyć. I ja mam wrażenie, że ona może chcieć zwyciężyć Was. Czyli ja tutaj czekam, oceniam, chyba że macie jakieś nieporozumienie, prawda? To ta osoba mimo wszystko chce wygrać. Ona się chce pogodzić, ale ona czuje, że ma rację. To jest osoba, która lubi być na piedestale, lubi zwyciężać i ja mam wrażenie, że ona tutaj wraca do Was, żeby Was zwyciężyć. Dosłownie tak. I siódemka denarów czeka. Czeka trochę na kontakt, czeka, jak przyjmiecie ten jej powrót. No dobrze, to zobaczmy, czego możecie się spodziewać po tej osobie w nowym tygodniu w takim razie, drogie panny. Piątka denarów, osamotnienie, poczucie, tak, tęsknota. Ta osoba tęskni, jej czegoś brakuje, ona potrzebuje bliższej relacji emocjonalnej, diabeł, ale też to jest presja. Ta osoba ma dużo presji wokół siebie, tak uważam, chyba że macie do czynienia z koziorożcem. Bo tu jest to trochę takie, to jest osoba, która lubi posiadać, lubi mieć rację, lubi być na piedestale, lubi być doceniona, taki trochę znak ognia się tutaj pokazuje i gdzieś tego szuka, tego jej brakuje. Brakuje jej też stricte relacji. I teraz tak, niestety diabeł mówi, że ona jakoś w tych relacjach przepada i albo czuje, że się traci siebie i swoją siłę, albo diabeł może mówić o tym, że próbuje tę siłę odebrać innym. Diabeł jednak też może mówić o tym, że tutaj może dojść do, że tak powiem, no, jakiejś romantycznej schadzki, o, może tak to nazwę. Zobaczę, bo trzy karty wypadły naraz, także mam trochę dystans. Czego się tutaj spodziewać można od tej osoby w nowym tygodniu? Na pewno tęsknoty, na pewno czegoś jej brakuje. Ja myślę, że może jej brakować też w tej relacji. Jeżeli wy tej osobie nie dajecie pewności, nie czuje się doceniona, to ona tak stoi, czeka, ocenia i mówi, czegoś mi brakuje. Zatem co? Co ta osoba może... No będą decyzje. Ta osoba zacznie oscylować, prawda? To jest impulsywna osoba, szybko pojawia, szybko się traci, bo ona szuka szybkiej rozrywki, szybkiej jakiejś takiej stymulacji, prawda? Coś, co jej da ten high. Jeżeli ona tego nie znajduje tutaj, to ona nie ma problemu poszukać tego gdzie indziej. Nawet w używkach, takie mam wrażenie. Ale ona chciałaby, ona czeka na kontakt z waszej strony i też robi podchody do was całkiem obfite i całkiem, mam wrażenie, bezpośrednie. Jakie znaki nam się pojawiły? Bliźnięta, koziorożec, no tutaj te znaki stałe, wodnik, skorpion, byk, lew i lew podwójnie. Czego panna nie dostrzega o tej osobie, a co powinna wiedzieć? Czy ta osoba ma dobre intencje? Nie wiem. Wydaje mi się, że tak, ale ona szuka ekscytacji. Ja mam wrażenie, że potrzebuje szybkich wrażeń. Nie wiem, czy wy się na to piszecie. Dobrze, co jeszcze panna powinna wiedzieć o tej osobie, a czego nie dostrzega? Zobaczymy, czy nam coś wypadnie. Jeżeli nie, to zostawiamy to.
Czy jest coś takiego, co panna jest? Cesarzowa. No niektórzy z Was mają na pewno do czynienia z bykiem albo z wagą. Uwaga, bo ta osoba może być całkiem uprzywilejowana, może mieć jakieś bogactwo, niekoniecznie sama je zarobiła, ale no gdzieś tam może w rodzinie, prawda, czy były związek. Ja mam wrażenie, że wbrew pozorom to jest taka osoba, która lubi być doceniona, lubi piękno, lubi komplementy, lubi gdzieś tam... To poczucie piękna i estetyki może być dla niej ważne, ale mam też wrażenie, że to jest osoba wbrew pozorom, która jeżeli zainwestuje w coś, to długotrwale przy tym zostanie. Więc może się wydawać taki wolny duch, że skacze z kwiatka na kwiatek, ale cesarzowa mówi, że ona pragnie tego związku stałego, ale głównie tego docenienia, mam wrażenie, no jednak. Czy coś jeszcze nam wyskoczy o tej osobie? Zobaczmy, damy temu jeszcze chwilę, jeżeli nie, to kończymy, bo to jest tylko czytanie tygodniowe. Także nie wchodźmy w to, wiecie, w aż takie szczegóły. Jeżeli Wam zależy na tej osobie, doceńcie ją, prawcie jej komplementy. Ona jest łasa na komplementy bardzo. I mam wrażenie, że ona też szuka, wiecie, trochę tak próżnie tego pochlebstwa. Jeżeli to jest kobieta, to robi wszystko raczej ze względu na siebie. Jeżeli to jest mężczyzna, to może Was widzieć jako ideał kobiety. Coś jeszcze panna powinna wiedzieć o tej osobie? Jeszcze coś. Wieża. Wiecie co, ja mam, no jest to dynamiczna osoba, to jest coś, co już powiedziałam. Szybko pojawia, szybko się znika, szuka wrażeń. Może być taka osoba trochę agresywna, prawda, że może być kłótliwa, ale sama ta osóbka może być też w procesie zmian. Zatem na ten moment widzę to tak. Wszystkiego dobrego, drogie panny. Mam nadzieję, że słyszymy się niedługo. Będzie czytanie ogólne tygodniowe, także obserwujcie. Prawie spaliłam. I przechodzimy do koziorożca. Koziołki. Obecny stan w waszej relacji na nowy tydzień. Królowa Buław wypadła. Baran... Ojej, tu wypadło więcej kart. To wiecie co, to nie. To za dużo. Jak się będą chciały pojawić, to się jeszcze pojawią. Ja w ogóle zacznę robić tasowania poza kamerą, bo chciałabym, żeby same karty wypadały, a nie żebym tu grzebała i je wyciągała. Dobra, obecny stan relacji u koziorożca. Sąd ostateczny, wieża, rycerz denarów. Może wszystko wrócić do normy wbrew pozorom. Dobrze, co my tu mamy? Rycerz mieczy, mogły być kłótnie, nieporozumienia w ostatnim czasie, taka szorstka atmosfera, ósemka mieczy. Ktoś jest strasznie uparty, ale strasznie uparty i tu może być takie przebijanie głową muru i błądzenie w błędnym schemacie w tym związku. 9 mieczy, są zmartwienia wokół tego, jest takie poczucie nieprzespanych nocy. Jeżeli nie macie kontaktu teraz, to albo wy, albo ta osoba bardzo intensywnie o sobie myślicie, ciągle gdzieś tam pojawiacie się w jej głowie, czy ona w waszej, aż wręcz jest to natrętne.
obsesyjne. Ale tu jest propozycja. Ja też mam wrażenie, jeżeli mówię do związków stałych, czy gdzieś tam macie kontakt, tak? To błądzicie. Jesteście w błędnym kole i jedyne, co was w tej relacji, z tego stresu, co może to uratować, to jest zupełnie nowe spojrzenie na nowe perspektywy. Czyli na przykład przeprowadźmy się, kupmy nowy samochód, wyjedźmy, spróbujmy inaczej. Bo wy błądzicie, no tak jak powiedziałam, błędne koło, przebijanie głową muru, nie ma to absolutnie sensu, powoduje to tylko stres i takie poczucie utknięcia. I że idę pod prąd i nic nie otrzymuję. Także tutaj nowe spojrzenie jest konieczne na te relacje. Jeżeli jednak nie macie kontaktu, to albo wy, albo ta osoba bardzo siebie jesteście ciekawi. Mam wrażenie, że ta osoba może was podglądać, ale to generuje stres. Tu jest presja wokół tego i takie poczucie, czemu się nie odzywasz. Obok tego jest stres. Niektórzy z was mają do czynienia zapewne z kimś spod znaku bliźniąt bądź wodnika. Dobrze, zobaczmy zatem, <clears throat> koziorożce drogie, <clears throat> przepraszam, zamiary tej osoby wobec was. Obecny stan tej osoby wobec was. 10 kielichów, as buław, trójka kielichów. Ja uważam, że ta osoba chce być w tej relacji, chce zadbać o tę relację. Jeżeli nie jesteście razem, gdzieś się pożegnaliście, to ta osoba jest absolutnie otwarta na to, żeby zrobić tutaj nowy początek, wnieść nową energię i zadbać emocjonalnie o tę relację. Macie tu fajną osobę, tak uważam, osobę przebojową, osobę, która chce żyć, chce z tego życia wyciągać, chce się cieszyć, chce się bawić, chce świętować i was, i siebie, i całe to życie gdzieś tam celebrować i cieszyć się swoim towarzystwem. Osoba bardzo towarzyska i ona bardzo chciałaby tutaj wnieść życie w tę relację, tak uważam. Tutaj ta karta często mówi, że już się pożegnaliśmy, domknęło się jakieś koło, ale as buław mówi, spróbujmy, wnieśmy tu pasję, bawmy się, cieszmy się. Taka fajna, przebojowa osoba, może trochę lekkoduch, może nie, zobaczymy, która potrzebuje jakby czuć, że cieszy ją ta relacja. Ona potrzebuje czuć to na poziomie emocjonalnym. No dobrze, taki jest stan obecny. Zobaczmy w takim razie, czego można się tutaj spodziewać po tej osobie. Niektórzy mogą mieć romans na boku, ale to naprawdę to jest taka dodatkowa interpretacja. Czego można się spodziewać po tej osobie w nowym tygodniu? Jakie ta osoba może kroki wobec Was, koziorożce, w nowym tygodniu poczynić? Kapłan odwrócony to jest osoba, która łamie konwenansy. Ją nie interesuje związek standardowy, tradycyjny. Ona nie potrzebuje pierścionka na palcu, czy ta osoba nie potrzebuje, prawda, się z wami ożenić, nie interesuje jej sakrament. Bardziej ta osoba jest zafascynowana samą relacją niż zasadami wokół niej. Tutaj byk zodiakalny może się zaznaczać, ale kapłan to jest takie coś, nie robię nic w zgodzie z sumieniem, nie interesuje mnie, co tutaj należy zrobić, co jest dobrze formalnie przyjęte, czy co jest normą społeczną. Chcę żyć po swojemu, chcę złamać to, prawda? Nie mam ochoty tutaj, to też nie jest osoba do takiego tradycyjnego, stałego związku. Może stały tak, ale nie tradycyjny. Czego tutaj można się spodziewać? Królowa denarów, to jest wasza karta, to jesteście wy.
Wieża. No przełom. Jeżeli ten związek gdzieś utknął w miejscu, to ta osoba wprowadza przełom w nowym tygodniu. Ona łamie tradycję, czy Wam się to podoba, czy nie. I teraz tak, jeżeli jesteście w małżeństwie, to proszę się spodziewać wielkich zmian. Bo to małżeństwo to jest ostatnie, co tą osobę interesuje. Ona potrzebuje czuć, że żyje. Jeżeli tego tu nie czuje, to wprowadza zmiany. Wieża, ja zamierzam tutaj zrobić jakiś ekstremalny przełom. Jaki zobaczymy za momencik. Królowa denarów to wy, ale to też znowu związek stały, bardzo mocne uziemienie, taka energia już starszej osoby troszkę. Niektórzy z Was może mają do czynienia z innym koziorożcem, bykiem bądź panną. Z czego jeszcze w nowym tygodniu się spodziewać po tej osobie? Bo przełom będzie absolutny, ona łamie konwenanse. Szóstka buław stawia trochę na siebie. Szóstka buław mówi, ja chcę tutaj czuć, że żyję, ja potrzebuję mieć podwyższone ciśnienie i puls, galopować przez życie, stawiać na siebie, mieć wrażenia. Jeżeli tych wrażeń tutaj nie ma, no to wieża, ja sam tutaj powoduję te wrażenia, na przykład rzucając talerzami, prawda? Może to być taka dynamiczna osoba. Co jeszcze w nowym tygodniu? Ale tutaj absolutnie złamanie rutyny, konwenansów, no może kryzys ktoś ma wieku średniego, <laughs> oczywiście żartuję, ale kryzysu tutaj nie widzę, widzę pasję życia. Ja w ogóle uważam, że kryzys wieku średniego nie istnieje, to jest potrzeba pasji życia i my się budzimy koło tej 40 i rozumiemy, byliśmy w systemie, po prostu w tym Matrixie bierzemy udział, nie chcemy już w nim być i ludzie się śmieją z tych. Teraz na przykład jest ten, no nie chcę mówić nazwiskami, ale pewna pani prezenterka Kasia rozstała się z pewnym panem Marcinem tancerzem, prawda? Ja tam obserwuję te ploteczki. No i on przefarbował sobie te włosy na biało, założył jakieś młodzieżowe ciuchy i ludzie się z niego śmieją na portalach społecznościowych. A ja sobie myślę, ten człowiek właśnie się obudził po, nie wiem, 10 latach małżeństwa. On potrzebuje zrobić ten krok wstecz, wrócić dokładnie do tego momentu, kiedy zaczął, żeby odbudować siebie na nowo. I to jest takie symboliczne, że zmieni fryzurę albo założy jakieś młodzieżowe ciuchy, a wszyscy się śmieją, ma kryzys, nie pozbierał się. On teraz próbuje siebie odnaleźć. On potrzebuje na nowo poczuć pasję życia. Dajmy ludziom żyć, prawda? Ja nigdy, nigdy nie stwierdzę, że ktoś ma kryzys wieku średniego. To jest przebudzenie wieku średniego. Więc tutaj ta osoba ma właśnie coś takiego. Ale kocha. Nie można powiedzieć, że nie, kocha i ona potrzebuje tej pasji. Ona robi to nie tylko... To znaczy, to jest osoba, która robi to głównie ze swojego powodu, ale ona chciałaby, żebyście wy też czuli tę pasję życia i żeby was tutaj w to zaangażować. Czego koziorożec nie wie o tej osobie, a powinien wiedzieć? Jeżeli coś wyskoczy, to tak... No, wyskoczyło więcej kart, zobaczymy. Śmierć. Ta osoba jest w procesie zmian wewnętrznych. Dokładnie tak. Ona potrzebuje teraz czuć, że żyje. Wy możecie to widzieć jako jakby właśnie kryzys. Tak nie jest. Ta osoba potrzebuje dosłownie powstać z martwych. Nie chce już się godzić na coś, czego nie czuje. Nie chce robić nic jak robot. Rycerz kielichów. I nawet jeżeli ma zrobić krok wstecz albo szukać emocjonalnie, prawda, wydaje się niestabilna emocjonalnie, robi to po to, żeby poczuć, że żyje. Potrzebuje na nowo wzbudzić sobie emocje, bo czuła się martwa. Dosłownie tak. Zatem no, tutaj jest absolutna potrzeba wyjścia z tego martwego schematu, który zresztą już i tak nie działał. Nowe spojrzenie.
Królowa buław. Niektórzy z Was mają pewnie do czynienia z trygonem ognia, szczególnie lew czy baran często też. Natomiast tak, moi drodzy, nie bójcie się tych zmian, nie bójcie się łamania konwenansów. Tutaj jest potrzebne życie, energia, idzie wiosna, otwórzcie się na to, bo koziorożec lubi tak, no takie zimorodki jesteście trochę. Ja mam faceta spod znaku koziorożca, on jest taki ekstremalny koziorożec, bo i słońce, i księżyc w tym znaku ma. No on właśnie jest taki, lubi sobie w tej rutynie żyć, w tym schemacie. No ja mu to właśnie też niszczę, no może nie tak ekstremalnie jak tu, ale gdzieś staram się go wyciągnąć, żeby poczuł więcej tego życia. On tego nie potrzebuje jakby, koziorożce mają minimalne potrzeby w ogóle. No dobra, to jest gwiazda, także no jest lew, mocno lew zaznaczony. Tu jest duża szansa przełamać konwenansę, iść do przodu, postawić na siebie, czuć, że żyjemy. Możemy się dalej wahać, żyć w niepewnościach, ale to budzi tylko rozczarowanie, zatem czas to zostawić, ruszyć przed siebie i dynamicznie podejść do życia. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie, słyszymy się niedługo.